Każdy doświadczony programista kiedyś stawiał pierwsze kroki w programowaniu. Pamiętam swoje początki z językiem C#, były pełne entuzjazmu, ale też znaków zapytania i pułapek. Z perspektywy czasu widzę, że kilka prostych wskazówek mogłoby oszczędzić mi sporo frustracji i przyspieszyć naukę. W tym filmie dzielę się radami, które sam chciałbym usłyszeć na starcie mojej przygody z C-Sharpem. Mam nadzieję, że pomogą Ci one płynniej wejść w świata .NET i pewniej stawiać kolejne kroki jako programista. Opanuj solidne podstawy. Zacznij od mocnego fundamentu, upewnij się, że dobrze rozumiesz podstawowe koncepcje programowania, czyli zmienne, typy danych, pętle, warunki, funkcje oraz podstawy programowania obiektowego, czyli klasy, obiekty, dziedziczenie. Te elementy stanowią kręgosłup każdego programu w C-Sharpie i bez ich opanowania dalsza nauka będzie o wiele trudniejsza. Nie śpiesz się z zaawansowanymi technologiami czy frameworkami, zanim nie poczujesz się pewnie z czystym C-Sharpem. Na przykład warto najpierw napisać kilka prostych aplikacji konsolowych, zamiast od razu rzucać się na skomplikowane projekty w ASP.NET, WPF-ie, Blazorze czy Unity. Solidne podstawy sprawią, że łatwiej będzie Ci zrozumieć bardziej złożone zagadnienia w przyszłości. Poznaj narzędzia i ekosystem .NET. Szybciej zrobisz postępy, gdy opanujesz narzędzia programistyczne. Zainstaluj dobre środowisko deweloperskie, najpopularniejsze to Visual Studio, które polecam na start, lub lżejsze Visual Studio Code. Naucz się korzystać z funkcji takich jak IntelliSense, czyli podpowiedzi składni i debugger do uruchamiania kodu krok po kroku, które znacznie ułatwiają życie programisty. Warto też poznać podstawy systemu kontroli wersji, np. Git, aby od początku nabierać dobrych nawyków pracy z kodem. Zrozum również, czym jest platforma .NET. Obecnie .NET jest rozwijany w wersjach wieloplatformowych jak .NET 6, .NET 7, 8 itd., a starszy .NET Framework działający tylko na Windows odchodzi w cień. Dla początkującego oznacza to, że najlepiej uczyć się na aktualnych technologiach, korzystać z najnowszej wersji C Sharpa i .NETA. Zwracaj uwagę na daty artykułów i kursów, z których korzystasz. Materiały sprzed kilku lat mogą opisywać starsze podejścia i wersje, co bywa mylące, chociaż najważniejsze reguły programowania, takie filary, nie zmieniają się od lat. Ćwicz regularnie, twórz małe projekty. Programowania najlepiej nauczysz się poprzez pisanie kodu. Staraj się regularnie ćwiczyć nowe umiejętności, nawet jeśli będą to drobne zadania.
Po każdej porcji teorii, na przykład gdy poznasz pętlę czy kolekcję, napisz mały program, który to wykorzysta. Może to być prosty kalkulator, lista zadań do zrobienia albo minigra w zgadywanie liczby. Ważne, byś samodzielnie próbował zastosować świeżo zdobytą wiedzę w praktyce. Tworząc własne projekty od podstaw uczysz się rozwiązywać realne problemy i utrwalasz wiedzę. Nie muszą to być wielkie aplikacje, kluczem jest regularność i stopniowe zwiększanie trudności. Każdy napisany program, nawet niewielki, to krok naprzód. Dzięki takiej praktyce nabierzesz pewności i zrozumiesz, jak teoria przekłada się na praktyczne działanie kodu. Sięgaj do dokumentacji i sprawdzonych źródeł. W dobie internetu łatwo trafić na przypadkowe rozwiązania, ale początkującym szczególnie polecam korzystanie z oficjalnej dokumentacji i renomowanych źródeł. Dokumentacja Microsoftu do C Sharpa i .NETA, dostępna online, zawiera wiele tutoriali, przykładów i wyjaśnień, które pomogą Ci zrozumieć, jak i dlaczego kod działa. Czytając dokumentację, uczysz się poprawnych praktyk prosto u źródła. Warto również sięgnąć po dobre książki lub polecane kursy wideo dla początkujących. Unikaj jednak przestarzałych materiałów, ponieważ C Sharp i .NET ciągle się rozwijają, więc upewnij się, że uczysz się z aktualnych treści. Dzięki dokumentacji i sprawdzonym źródłom będziesz mieć pewność, że poznasz właściwe koncepty i aktualne funkcje języka. Nie bój się pytać i szukaj wsparcia w społeczności. Nie musisz uczyć się w izolacji. Jeśli utkniesz na jakimś problemie lub czegoś nie rozumiesz, zapytaj innych. Społeczność programistów C Sharp .NET jest duża i chętna do pomocy. Na forach internetowych, w grupach na Facebooku czy Discordzie oraz platformach typu Stack Overflow znajdziesz odpowiedzi na wiele pytań. Często ktoś już zetknął się z podobnym problemem i rozwiązanie jest na wyciągnięcie ręki. Pamiętaj, że każdy kiedyś zaczynał, więc nie obawiaj się zadawać nawet pozornie prostych pytań. Krótkie wyjaśnienie od bardziej doświadczonej osoby może zaoszczędzić Ci godziny frustracji. Korzystając ze wsparcia społeczności, uczysz się szybciej i budujesz sieć kontaktów, która może zaprocentować w przyszłości, na przykład przy szukaniu pracy lub wspólnych projektach. Bądź cierpliwy, błędy to część nauki. Programowanie bywa wyzwaniem i nawet doświadczeni koderzy napotykają błędy. Gdy twój kod nie działa tak, jak oczekujesz, albo pojawia się długa lista komunikatów błędów, nie załamuj się, to normalne. Debugowanie, czyli szukanie i poprawianie błędów, to duża część pracy programisty.
Każdy błąd, który znajdziesz i naprawisz, nauczy cię czegoś nowego i sprawi, że następnym razem będzie łatwiej. Wytrwałość jest kluczowa, nikt nie staje się ekspertem w kilka dni czy tygodni. Daj sobie czas na zrozumienie trudniejszych zagadnień i powtórki materiału, jeśli czegoś nie pojmiesz za pierwszym razem. Małymi krokami dojdziesz do celu, ważne, żeby się nie poddawać i czerpać radość z każdego postępu. Sukces w programowaniu to maraton, nie sprint, więc zachowuj cierpliwość i pozytywne nastawienie. Planuj naukę i rozważ kursy online. Samodzielna nauka programowania wymaga dyscypliny. Warto więc wyznaczyć sobie plan działania, na przykład ile godzin tygodniowo chcesz poświęcić na naukę C Sharpa, jakie tematy chcesz opanować w danym miesiącu, jakie projekty zrealizujesz i tym podobne. Mając plan, łatwiej utrzymasz motywację i systematyczność, a Twoje postępy będą bardziej zauważalne. Dobrze jest też korzystać z uporządkowanych materiałów szkoleniowych. Kursy online lub bootcampy potrafią usystematyzować wiedzę i poprowadzić Cię krok po kroku przez kolejne zagadnienia. Jeśli czujesz, że potrzebujesz bardziej zorganizowanej ścieżki nauki, rozważ dołączenie do kompleksowego kursu, takiego jak na przykład Zostań programistą .NET. To szkolenie online prowadzi od zupełnych podstaw aż do poziomu, na którym będziesz gotowy podjąć pierwszą pracę jako młodszy programista C#.NET i to w zaledwie 3 miesiące. Taka struktura nauki, dodatkowo z mentoringiem, może znacznie przyspieszyć Twoją drogę. Pamiętaj jednak, że niezależnie od tego, z jakich materiałów korzystasz, kluczem jest regularna praktyka i ciągłe poszerzanie wiedzy. Nauka programowania to wyzwanie, ale też źródło ogromnej satysfakcji. Stosując te porady, możesz uniknąć wielu typowych błędów i efektywniej rozwijać swoje umiejętności jako początkujący programista C#. Pamiętaj, by cieszyć się tą podróżą, każdy napisany program i każda rozwiązana trudność przybliża Cię o krok do zostania profesjonalnym programistą.